Dobry wieczór. Witamy Państwa w majowym świątecznym wydaniu Akcentów Polskich. Dzisiejszy program będzie w całości poświęcony roztańczonej, rozśpiewanej, barwnej i prawdziwie polskiej majówce. Zabierzemy Państwa na imprezy, które odbyły się w ramach dziesiątego Międzynarodowego Festiwalu Polskiego Folkloru Polski Folklor w Łatgalii. Zobaczycie relacje z koncertów festiwalowych, mszy świętej w intencji Polaków za granicą oraz uczestników festiwalu, a także święta ulicy Warszawskiej. A teraz wszystko po kolei. Oficjalne otwarcie dziesiątego Międzynarodowego Festiwalu Polskiego Folkloru Polski Folklor w Łatgalii nastąpiło pierwszego maja w Pałacu Kultury. Pod dźwięki poloneza na wypełnioną salę weszły zespoły z Litwy, Łotwy oraz Polski, wystrojone w barwne i bogate stroje ludowe z różnych regionów Polski. Otwarcie festiwalu odbyło się w uroczystej atmosferze. Zamiłowanie do polskiego folkloru, pieśni, tańca, języka polskiego zgromadziło na sali w tym dniu wielu Polaków. Byli to zarówno łotewscy Polacy, jak i uchodźcy z Ukrainy, którzy obecnie mieszkają w Daugavpils. Na początku na scenie Pałacu Kultury odśpiewano Mazurek Dąbrowskiego. W taki sposób Polacy Daugavpils włączyli się do akcji wspólnego śpiewania hymnu R P. Prowadzące Milena Sawkina i Megia Ćwieczkowska przywitały najważniejszych gości koncertu. Kierownika Wydziału Konsularnego Ambasady R P w Rydze Mariusza Podgórskiego, wicemera Dyneburga Aleksejsa Wasiljewsa, przedstawicieli polskiego kontyngentu wojskowego, na czele ze starszym chorążym sztabowym Sławomirem Skrzypczykiem, księdza Andrejsa Szewolsa z kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego oraz przedstawicieli Związku Polaków na Łotwie. Następnie głos zabrał konsul Rzeczypospolitej Polskiej Mariusz Podgórski, który zaznaczył, że Polacy na Łotwie są wielkimi patriotami dwóch krajów i potrafią w bardzo wspaniały sposób utrzymywać i popularyzować tutaj na Łotwie kulturę swoich przodków. Błogosławieństwa zebranym udzielił ksiądz Andris Szewels. Jako pierwsi wystąpili tancerze z zespołu pieśni i tańca Łukowiacy. Zespół powstał we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przy Łukowskim Ośrodku Kultury i działa jako stowarzyszenie kulturalne założone przez rodziców. Obecnie w zespole tańczy ponad stu dzieci z Łukowa i powiatu łukowskiego. Kierownikiem jest Grzegorz Rzymowski. W wykonaniu zespołu pieśni i tańca ziemi łukowskiej Łukowiacy widzowie zobaczyli tańce podlaskie oraz tańce lachów sądeckich.
Łukowiaków na scenie zmienił zespół pieśni i tańca Ojcowizna z Niemenczyna na Litwie. Zespół Ojcowizna został założony wiosną dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to zespół wielopokoleniowy, składający się z chóru ponad czterdzieści osób, trzech grup tanecznych i kapeli, ogółem około dziewięćdziesięciu osób. W repertuarze zespołu są teksty autorskie Gabriela Jana Mincewicza, utwory patriotyczne i religijne oraz folklor polski, głównie z terenu Wileńszczyzny. Kierownikami zespołu są Wioletta Leonowicz i Jadwiga Stankiewicz. Ojcowizna przyjechała na nasz festiwal po raz pierwszy. Następnie scenę opanowali gospodarze festiwalu, zespół tańca ludowego Kukułeczka z Daugavpils pod kierownictwem Żanny Stankiewicz. Zespół powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Brał udział w festiwalach nie tylko na Łotwie, lecz również w Polsce, Litwie, Białorusi i w Szwecji. W dwa tysiące szóstym roku Kukułeczka otrzymała nagrodę T V P Polonia za sławienie Polski i polskości. Na deskach sceny pojawiła się najmłodsza grupa kukułeczek z kompozycją choreograficzną Kukułeczka Kuka. Średnia grupa kukułeczek wykonała tańce śląskie. W dalszej części koncertu starsza grupa zespołu tańca ludowego Kukułeczka zaprezentowała tańce opoczyńskie. Przed licznie zgromadzoną publicznością ponownie wystąpił zespół pieśni i tańca ziemi łukowskiej Łukowiacy. Repertuar zespołu tworzą tańce polskie narodowe oraz regionalne tańce i przyśpiewki. Łukowiacy z koncertami odwiedzili między innymi Białoruś, Ukrainę, Litwę, Francję, Włochy, Irlandię, Estonię, Niemcy, Bułgarię, Czechy i niejednokrotnie Łotwę. Często występują także z koncertami w Polsce.
Widzowie podziwiali nie tylko kunszt wykonania różnorodnych tańców, ale także niespożyte siły i energię tancerzy, którym w miarę kolejnych występów zdawało się jej przybywać. Kończące występy tańce góralskie w wykonaniu starszych kukułeczek były nie tylko pokazem tańca, ale także sprawności fizycznej. Chłopcy starali się za wszelką cenę udowodnić pannom, że każdy z nich jest arcysprawny i posiada wyjątkową krzepę. Widzowie nie mogli się nacieszyć autentycznym polskim folklorem, zaprezentowanym na bardzo wysokim poziomie, więc nieustannie nagradzali zespoły gromkimi brawami. drugiego maja w Polsce i za granicą obchodzony jest Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej oraz Dzień Polonii i Polaków mieszkających poza granicami kraju. Dla Polaków Daugavpils oraz uczestników dziesiątego Międzynarodowego Festiwalu Polskiego Folkloru Polski Folklor w Łatgalii ten dzień rozpoczął się od mszy świętej w intencji Polonii i Polaków mieszkających za granicą i uczestników festiwalu oraz pokoju w Ukrainie w kościele Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Mszę celebrowali ksiądz proboszcz kościoła Bernard Svagalis i ksiądz proboszcz kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego Andris Szewels. W trakcie wzruszającego nabożeństwa uczestnicy festiwalu nie tylko modlili się, lecz także wdzięcznym pochodem złożyli dary. Tego dnia kościół był wypełniony po brzegi. Nie zabrakło również polskich biało-czerwonych barw. Później w Domu Polskim odbyło się uroczyste wręczenie kart Polaka. Wśród tych, którzy je odebrali, były rodziny, absolwenci Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego oraz osoby w wieku starszym. Konsul R P pan Mariusz Podgórski podkreślił, że dla osób młodych dokument ten ma przede wszystkim wartość praktyczną. Z kolei dla osób w starszym wieku jest to dokument o wartości symbolicznej. W tym roku była to pierwsza grupa, która odebrała dokument potwierdzający przynależność do narodu polskiego w okolicznościach uroczystych. Sytuacja epidemiczna spowodowana koronawirusem dotychczas na to nie pozwalała. Wieczorem w plenerze odbyła się majówka Solidarności. Warunki atmosferyczne były znakomite i drugi dzień festiwalowy minął w wesołej i przyjaznej atmosferze.
Radosny dzień trzeciego maja Polacy uczcili zgodnie z dyneburską tradycją. Obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji rozpoczęły się pod krzyżem na Słobódce. Następnie kontynuowane były poprzez uroczysty przemarsz polską ulicą, ulicą Warszawską, i zakończyły się występami zamykającymi Festiwal Polskiego Folkloru w Łatgalii. Tak w Dyneburgu święciliśmy trzeciego maja. Krzyż na Słobódce to symbol polskiej ofiarności i umiłowania wolności swojej i innych narodów. Co roku trzeciego maja Polacy Dyneburga wspominają pod krzyżem tych, którzy oddali swoje życie za wolną Polskę i Łotwę. Konstytucja trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku nie zdążyła zapobiec rozbiorom Polski, ale dała nadzieję na stworzenie nowoczesnego państwa i społeczeństwa polskiego. Mogło ono powstać dopiero sto dwadzieścia trzy lata później, po odzyskaniu niepodległości, między innymi dzięki poległym w Łatgalii legionistom. Zawdzięczamy im wspólne radowanie się trzeciego maja. Pod krzyżem na Słobódce odbyła się uroczystość dedykowana Dniu Konstytucji oraz upamiętniająca wkład Polaków w wolność Łotwy. Po odśpiewaniu hymnów głos zabrali mer miasta Andrejs Elksniņš oraz kierownik Wydziału Konsularnego Ambasady R P w Rydze Mariusz Podgórski. Święto Konstytucji trzeciego maja to dorobek ducha wolności i demokracji, z którego możemy czerpać wszyscy. Wszystkie narody, które współtworzyły ponad dwieście lat temu wielkie państwo, jakim była pierwsza Rzeczpospolita, powiedział konsul Podgórski. I do dziś wszyscy to czujemy. My, Polacy na Łotwie, Polacy z macierzy, a także Polacy w innych państwach, że tamten czas niósł w sobie ducha wolności i demokracji, który jest nie tylko w Polakach, ale też w Łotyszach, Litwinach i innych narodach, które odnoszą się do wspólnego dziedzictwa Konstytucji trzeciego maja, dodał. Błogosławieństwa udzielił ksiądz Andris Szewels z kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego. Pod dźwięki orkiestry przy krzyżu poległym legionistom polskim złożono wieńce i kwiaty oraz zapalono białe i czerwone znicze. Pod pomnikiem został również wygłoszony wiersz Polacy Dyneburga, napisany przez pana Stanisława Januszkiewicza, miejscowego Polaka. Święto ulicy Warszawskiej, które zapoczątkowane zostało już w okresie międzywojennym i odnowione na początku lat dziewięćdziesiątych, skupiło dzieci, młodzież, osoby dorosłe i wspaniałych zasłużonych seniorów.
Barwny korowód, który składał się z orkiestry, zespołów przybyłych na Festiwal Folkloru Polskiego, przedszkolaków i pracowników Polskiego Przedszkola imienia Jana Platera Gajewskiego, uczniów i nauczycieli Polskiego Gimnazjum Państwowego imienia Józefa Piłsudskiego, członków Z P L oraz sympatyków kultury polskiej na czele z przedstawicielami samorządu i ambasady R P w Rydze, przemaszerował od Krzyża na Słobódce do Polskiego Gimnazjum przy ulicy Marias. Kolumna była wesoła i kolorowa. Po drodze uczestników pochodu przy Domu Polskim przywitał zasłużony chór Promień, a przy Wyższej Szkole Medycznej studenci i wykładowcy uczelni na czele z Liwią Jankowską. Po przemarszu na sali widowiskowej Państwowego Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego odbyło się uroczyste zamknięcie dziesiątego Międzynarodowego Festiwalu Polskiego Folkloru Polski Folklor w Łatgalii. Na początku zespół wokalny Barwy Daugavy działający przy Centrum Kultury Polskiej wykonał dwie piosenki: Karczmareczka i Tokaj.
A ty przyjmiesz mnie do siebie, moja ty miła, ty dzieweczko ma. I choć z ust mych zapachnie ci wino, pocałujesz mnie, dziewczyno, moja ty miła, ty dzieweczko ma.
Łukowiacy zaprezentowali wesołe tańce warszawskie oraz swoją firmową piosenkę o Łukowie. W koncercie wzięły udział wszystkie zespoły, które zebrały się na festiwalu. Na scenie pojawił się zespół Ojcowizna z Niemenczyna oraz dwie grupy kukułeczek. Młodsza zaprezentowała tańce lasowiackie, starsza górali żywieckich. Upominki i podziękowania dla gości były ostatnim akordem festiwalu. Po występach dyplomy i pamiątki wręczyli kierownik Wydziału Konsularnego Ambasady R P w Rydze Mariusz Podgórski, wicemer Aleksejs Wasiljews oraz pomysłodawczyni festiwalu, dyrektor Centrum Kultury Polskiej Żanna Stankiewicz. A na koniec tradycyjnie odśpiewana została piosenka Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Jakże cieszy fakt, że młode pokolenie Polaków odradza kulturę swych przodków, dbając o to, by folklor polski, tak bogaty i barwny, był znany i lubiany w kraju, w którym przyszło im żyć. Dla nas wszystkich było to wspaniałe, niezapomniane wydarzenie, które na zawsze zostanie w naszych sercach. Dziękuję Państwu za chwile spędzone z uczestnikami festiwalu, których do pracy dopinguje właśnie obecność Państwa, publiczności i widzów. Nasz świąteczny program, w którym pokazaliśmy Państwu relacje z tegorocznego jubileuszowego Festiwalu Polskiego Folkloru, dobiegł końca. Dziękujemy, że Państwo nadal jesteście z nami i do zobaczenia w kolejnych majowych akcentach polskich.